Hejka, mam na imię Ewelina. Witam Was na moim kanale i zapraszam na kolejny film. A dzisiaj mam poniedziałek, czyli pierwszy dzień Wielkiego Tygodnia. I kiedy wszyscy odliczamy dni do świąt wielkanocnych, to ja chcę na kanale zrobić coś na kształt vloga, ale w formie poradnika o tematyce wielkanocnej. Filmy na moim kanale będą się pojawiały z tej okazji przez cały tydzień. A pierwszy temat, który chciałam poruszyć, to z czego zrobić palmę wielkanocną, aby była z samych ekologicznych rzeczy. A na końcu tego krótkiego filmu pokażę Wam kilka możliwości palm wielkanocnych. No dobrze, ale z czego można wykonać taką palmę? A więc przede wszystkim warto użyć gałązek wierzbowych, gałązek leszczyny, słomy, kłosów oraz trawy. Do palmy wielkanocnej możemy też użyć mózgi kanaryjskiej, gałązek malin czy porzeczek. Oczywiście to nie wszystko. Do palmy wielkanocnej możemy też użyć suszonych kwiatów, więc jakich okazów można użyć właśnie do zrobienia palmy wielkanocnej? A polecane są takie okazy jak żonkile, stokrotki, tulipany, barwinki, forsycje oraz krokusy. Oprócz tych ciekawych, naturalnych przedmiotów, warto pamiętać, że palmy wielkanocne są przede wszystkim zrobione z różnych ozdób, do których można wykorzystać krepinę i bibułę albo bibułę. Jako dodatki mogą posłużyć nam drewniane korale, sznurek jutowy lub wstążki bawełniane. Żeby palma była ekologiczna, to trzeba unikać takich ozdób jak cekiny, kolorowe plastikowe koraliki, wstążki ozdobne również plastikowe, z jakiegoś takiego właśnie nieekologicznego materiału. Jak mówiłam, są one nieekologiczne, także najlepiej omijać je szerokim łukiem, zwłaszcza że jest tyle na rynku naturalnych materiałów, nie tylko tych, co powiedziałam, jest ich po prostu dużo, dużo więcej. Ale ogólnie palmy wielkanocne same w sobie są dość ekologiczne, jeśli oczywiście zadbamy o to, żeby takie były. Na koniec filmu, tak jak obiecałam, zapraszam Was do obejrzenia ciekawych palm wielkanocnych.